Jezus powiedział do Nikodema: Nikt nie wstąpił do nieba, oprócz tego, który z nieba zstąpił, Syna Człowieczego. A jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Myślę, że w tej Ewangelii jest pokazana pewna droga trzech elementów. Pierwszym z tych elementów jest Nikodem. Tym elementem jest ciemność. To jest ten, który przychodzi w nocy, aby słuchać. Ten, który pod przykrywką nocy przychodzi, aby słuchać. Ten, który jest ciekawy tego, co ma do usłyszenia. I myślę, że to jest pierwsza rzecz, która rodzi się w nas. Ciekawość. Druga sprawa to spojrzenie, to przejście z tej ciemności do światła. Tak jak wywyższono węża, jak był wywyższony wąż na pustyni. Trzeba było na niego spojrzeć. Tak i tutaj musimy spojrzeć na Jezusa. Przejście z ciemności do światła. Spojrzeć w świetle na Jezusa Chrystusa. Spojrzeć po to, aby zobaczyć tego, który jest prawdziwą miłością. I to jest trzeci element tej Ewangelii. Myślę, że właśnie święty Jan pokazuje nam tutaj tą drogę, którą trzeba przejść. Drogę Nikodema. Od ciemności do pełni światła. Trzeba przyjść i otworzyć się na słowo samego Boga. Boga, który przychodzi po to, żeby nas zbawić. Boga, który przychodzi po to, bo nas ukochał i daje nam to, co ma najcenniejsze. I myślę, że tu jest pokazana pewna ewolucja, która też musi nastąpić i w naszym życiu. Abyśmy potrafili powoli, małymi krokami od absolutnej ciemności do całkowitego światła przejść po to, aby tutaj dać to, co mamy najcenniejsze. Bóg daje nam swojego Syna, Syna, który nas zbawia, Syna, który chce, abyśmy mogli z Nim przebywać w chwale.
Jeżeli my Mu oddamy to, co mamy najcenniejsze, nas samych, to wtedy On nas przyjmie z otwartymi rękami. Być może ta droga się dopiero zaczyna, być może już trwa w twoim życiu. Przyjdź do Chrystusa, nie obawiaj się. Zostaw to, co jest ciemnością, spójrz na Niego, popatrz w stronę światła. Idź za Jezusem Chrystusem, za tym, który ma moc przemieniać twoje i moje życie.